Czy zastanawialiście się kiedyś nad kwestią związaną z czyśćcem? Bo przecież protestanci czyśćca nie uznają. W Kościele katolickim czyściec jest. No i o tym parę słów chciałem powiedzieć właśnie dzisiaj, ale zanim do tego tematu dojdziemy, to oczywiście będę wdzięczny za wszelkie zalajkowania, za wszelkie komentarze, no i przede wszystkim za subskrypcję tego kanału i promowanie tego kanału wśród znajomych, bo tutaj na tym kanale naprawdę wiele ciekawych rzeczy można e, znaleźć. Szczerze Wam powiem taką jedną rzecz, jeśli chodzi o czyściec. To w Piśmie Świętym nie pada ani razu słowo czyściec. W ogóle też w Piśmie Świętym brak jest opisu tego czyśćca, podobnie zresztą nie ma przedstawionego w Piśmie Świętym ani nieba, ani piekła. Niemniej jednak Biblia wielokrotnie mówi o takim stanie duszy po śmierci, kiedy ta <clears throat> ogólnie od razu trafia do nieba, albo może nie od razu trafia do nieba, ale znajduje się w takim stanie pokuty za wyrządzone zło. Według religii, może według wyznania katolickiego, czyli katolicyzmu, czyściec praktycznie nie jest miejscem, lecz jest przede wszystkim takim procesem oczyszczania duszy z konsekwencji grzechów. I nauka ta opiera się na kilku fragmentach Biblii. Chciałbym teraz się do tych fragmentów odnieść. Po pierwsze, chodzi mi o fragment z Księgi Machabejskiej. To jest druga Księga Machabejska, dwunasty rozdział, wersety trzydzieści osiem do czterdziestu pięciu. Tam jest kwestia modlitwy i ofiary za zmarłych <clears throat> poruszona. No i natchniony autor pochwala Judę za jego wiarę w zmartwychwstanie i za jego w ogóle troskę w oczyszczenie zmarłych z ich grzechów. Druga Księga Machabejska stanowi, wchodzi w skład w ogóle kanonu katolickiego i prawosławnego, natomiast nie wchodzi w skład kanonu protestanckiego i hebrajskiego. Więc jeśli chodzi o protestantów, to mógłbym zacytować taką właśnie ten fragment z drugiej Księgi Machabejskiej z dwunastego rozdziału trzydzieści osiem czterdzieści pięć. Tam jest napisane coś takiego. Potem Juda zebrał wojsko i powiódł do miasta Adulam, ponieważ zaś wypadł siódmy dzień, zgodnie ze zwyczajem oczyścił się i tam spędził szabat. Następnego dnia w tym czasie, w którym należało już to wykonać, żołnierze Judy przyszli zabrać ciała tych, którzy polegli i pochować razem z krewnymi w, ro- w rodzinnych grobach. Pod Hinonem jednak u każdego ze zmarłych znaleźli przedmioty poświęcone bóstwom, zabrane z jamni, chociaż prawo tego Żydom zakazuje. Dla wszystkich więc stało się jasne, że to oni i z tej właśnie przyczyny zginęli. Wszyscy zaś wychwalali Pana, sprawiedliwego sędziego, który rzeczy ukryte czyni jawnymi, a potem oddali się modlitwie i błagali, aby popełniony grzech został całkowicie wymazany. <clears throat> Mężny Juda upomniał lud, aby strzegli samych siebie i byli bez grzechu, mając przed oczyma to, co się stało na skutek grzechu tych, którzy zginęli.
Uczyniwszy zaś składkę pomiędzy ludźmi, posłał do Jerozolimy około dwustu tysięcy srebrnych drachm, aby złożono ofiarę za grzech. Bardzo pięknie i szlachetnie uczynił, myślał bowiem o zmartwychwstaniu. Gdyby bowiem nie był przekonany, że ci zabici zmartwychwstaną, to modlitwa za zmarłych byłaby czymś zbędnym i niedorzecznym. Lecz jeśli uważał, że dla tych, którzy pobożnie zasnęli, jest przygotowana najwspanialsza nagroda, była to myśl święta i pobożna. Dlatego właśnie sprawił, że złożono ofiarę przebłagalną za zabitych, aby zostali uwolnieni od grzechu. Oczywiście wedle nauczania Jezusa Chrystusa istnieje możliwość odpuszczenia niektórych grzechów po śmierci, bo Jezus mówi, że wszystkie grzechy mogą zostać odpuszczone z wyjątkiem grzechu, grzechów przeciwko Duchowi Świętemu, w tym albo w przyszłym wieku, życiu. Więc jeśli w przyszłym życiu, no to po śmierci również. Jeżeli sobie zajrzymy do Ewangelii Mateusza dwanaście, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, to tam mamy taki cytat. Dlatego powiadam wam, każdy grzech i bluźnierstwo będą odpuszczone ludziom, ale bluźnierstwo przeciwko Duchowi nie będzie odpuszczone. Jeśli ktoś powie słowo przeciw Synowi Człowieczemu, Człowieczemu będzie mu odpuszczone, lecz jeśli powie przeciw Duchowi Świętemu, nie będzie mu odpuszczone ani w tym, ani w przyszłym życiu. Ciekawe jest to, że ogólnie w piśmie nie jest napisane, co to jest grzech przeciwko Duchowi Świętemu, który to grzech ma zostać nieodpuszczony. Oczywiście teologia katolicka to wyjaśnia, ale sensu stricto w Piśmie Świętym tego nie ma napisanego. W Ewangelii Marka trzy, dwadzieścia dziewięć czytamy: Kto by jednak zbluźnił przeciw Duchowi Świętemu, nigdy nie otrzyma odpuszczenia, lecz winien jest grzechu wiecznego. Czyli temat ten zostanie, <clears throat> jest ponawiany, prawda? Oczywiście temat czyśćca również istnieje w różnych alegoriach, na przykład przypowieść, w której chłosta występuje jako synonim kary sprawiedliwej i sprawiedliwego cierpienia, gdzie sługa, który nie postępował zgodnie z wolą Bożą, otrzyma chłostę po śmierci. I tutaj kilka takich cytatów chciałbym przytoczyć, na przykład Łukasza dwanaście, czterdzieści siedem, czterdzieści osiem. Sługa, który zna wolę swego Pana, a nic nie przygotował i nie uczynił zgodnie z jego wolą, otrzyma wielką chłostę. Ten zaś, który nie zna jego woli i uczynił coś godnego kary, otrzyma małą chłostę. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie, a komu wiele zlecono, tym więcej od niego żądać będą. Czy też na przykład mamy Mateusza osiemnaście, trzydzieści cztery. I uniesiony gniewem Pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeśli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Czy też mamy Mateusza pięć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię przeciwnik nie podał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, aż zwrócisz ostatni grosz.
Czyli mamy też na przykład drugi list do Koryntian pięć, dziewięć do dziesięć. Wszyscy musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa, aby każdy otrzymał zapłatę za uczynki dokonane w ciele, złe i dobre. Tutaj w tych alegoriach często pojawia się takie słowo wszyscy, wszystkie, ten kwantyfikator większy. I tu właśnie chodzi o to, że coś człowiek odpokutował za coś, ale coś jeszcze zostało. I gdzieś trzeba ogólnie, ogólnie e, za to jeszcze zapłacić. Oczyszczenie w ogóle po śmierci, czyli taka alegoria domu, życia budowanego na fundamencie Jezusa Chrystusa, wartość tego, co każdy budował, tak naprawdę jaka jest, to okaże się dopiero po śmierci. Ten, który buduje na Bożym fundamencie, może ocaleć i przejdzie jakby, <clears throat> można by powiedzieć, przez taki ogień. Jeżeli zajrzymy sobie do pierwszego listu do Koryntian trzy, dziesięć, piętnaście, mamy coś takiego. Według danej mi łaski Bożej jako roztropny budowniczy położyłem fundament, ktoś inny zaś wznosi budynek. Niech każdy jednak baczy na ten, jak buduje. Fundamentu bowiem nikt nie może położyć innego, jak ten, który jest położony, a którym jest Jezus Chrystus. <clears throat> I tak jak ktoś na tym fundamencie buduje, ze złota, ze srebra, z drogich kamieni, z drzewa, z trawy lub ze słomy, tak też jawne się stanie dzieło każdego. Odsłoni je dzień pański, ukaże się bowiem w ogniu, który je wypróbuje, jaki jest. Ten, którego dzieło wzniesiono na fundamencie przetrwa, otrzyma zapłatę, ten zaś, którego dzieło spłonie, poniesie szkodę. Sam wprawdzie ocaleje, lecz tak jakby przez ogień. <clears throat> Oczywiście istnieje też alegoria trzech dni ciemności i otchłani, z której można przedostać się do nieba. Na przykład o czymś takim jest mowa w Mateusza dwanaście czterdzieści. Albowiem jak Jonasz przez trzy dni i trzy noce we wnętrznościach był wielkiej ryby, tak Syn Człowieczy będzie trzy dni i trzy noce w łonie ziemi. Albo na przykład Rzymian dziesięć, sześć, siedem. Sprawiedliwość zaś osiągana przez wiarę tak powiada. Nie mów w sercu swoim, któż zdoła wstąpić do nieba. Oczywiście po to, by Chrystusa stamtąd sprowadzić na ziemię, albo któż zstąpi do otchłani. Oczywiście po to, by Chrystusa wyprowadzić spośród umarłych. Oczywiście mm, istniało też, można by powiedzieć, w Ewangelii Łukasza, w szesnastym rozdziale, dziewiętnasty werset, tam jest mowa o łonie Abrahama, które było tak jakby symbolem Hadesu sprawiedliwych i, od, i otchłań, która była takim symbolem Hadesu niesprawiedliwych, bo na łonie Abrahama przebywają dusze oczekujące na ofiarę Jezusa. Oczywiście w pierwszym liście do Koryntian istnieje taki zagadkowy cytat. To jest pierwszy list do Koryntian, piętnasty rozdział, dwudziesty dziewiąty werset. Tam jest coś takiego, bo inaczej czegoż dokonają ci, co przyjmują chrzest za zmarłych. Jeżeli umarli w ogóle nie zmartwychwstaną, to czemu za nich chrzest przyjmują? Tutaj <clears throat> na przykład na ten cytat powołują się Mormoni, twierdząc, że powinien być chrzest za zmarłych, natomiast w nauczaniu katolickim cytat ten dotyczył pewnych grup gnostyckich, które takie e, chrzty za zmarłych dokonywały. No ale jeszcze również istnieje taki cytat w drugim liście Tymoteusza, pierwszy rozdział, szesnasty osiemnasty werset, gdzie jest nadzieja miłosierdzia Bożego dla zmarłego Onezyfora. Niechże Pan użyczy miłosierdzia domowi Onezyfora za to, że często mnie krzepił i łańcucha mego się nie zawstydził, lecz skoro się znalazł w Rzymie, gorliwie mnie posłuchał i odnalazł. Niechaj mu Pan da w owym dniu znaleźć miłosierdzie u Pana, a jak wiele mi wyświadczył w Efezie, ty wiesz lepiej. To jest wiele cytatów, e, które mówią o pewnej takiej nadziei, że zanim pójdziesz do nieba, to <clears throat> jeszcze pewne zaskórniaki masz i musisz za nie odpokutować. I gdzieś ten proces oczyszczenia musi następować. Kościół katolicki przyjmuje, że jest to czyściec. Kościół prawosławny tak samo, protestancki mówi, że takiego czegoś nie ma. A jak tobie się wydaje, jak myślisz, co sądzisz, powiedz o tym w komentarzu. Pozdrawiam serdecznie.